No i ja nie wyjadę.
Ja nie żyłem.
Trzecia łąka.
Tak blisko się będzie jechać tego? Może nie.
Koś go.
O, dobrze.
Nie. No za bardzo łąkę blisko. Za bardzo znów.
Na tej łące pewnie nie będę już mógł kosić. A no nie wiem.
Za bardzo trochę, żeby łąka bardziej szła.
A tutaj nie skosił łąki Michał. No tu nie kosił łąki.
Nie koszona tu jest. Tu jest dotąd. Zaraz tu, tu kamień jest.
O, tu jest, o, bo tu kamień zakopaliśmy dotąd.
Dobra.
Dotąd.
Kamień jest.
No, bo zakopaliśmy jak na wody szali.
Tak uważać jak tam. Tu gdzieś jest.
To jest ten, co go tu widać.
Tam widać. To daleko to jest.
Tu jest kamień i tu jest ta cała miedza.
Muszę wam oznajmić, że na tamtej łące, jak skończyłem nagrywać, to tata wysiadł i ja kosiłem. Szczerze to nawet trochę zaskoczony byłem. No ale cóż, czasami takie zaskoczenia są. A tu jest kamień, którego na wiosnę z dziadkiem wkopałem, znaczy dziadek wkopał, bo ja nawóz siałem. No, tak to było. I to się tak kosi. Może na tej łące też będę kosił, ale nagrywał nie będę, bo że tak powiem, mój tata nagrywać nie umie, a ja sam nie będę telefonu trzymał, bo jeszcze dziadek jeździ. I dziadek od razu, za po co ten telefon trzymasz? I cały czas coś tam marudzi, także ja nagrywał nie będę. Jak nawet bym kosił. A tu jeszcze przyjedzie i to też, no bo tu jak widać jest taka łąka. Nawet się przejdę, a co? No, tu już jest trawa zajebista. Trawę jak widać mam, o gdzieś tak, tam nie wiem gdzieś dotąd. A, tu już jest dołek, tu jest fajnie. Może ktoś powie, że to opóźnione sianokosy. U mnie, no ale szczerze to racji nie powinien mieć, ponieważ jak ja mam kosić, miałem kosić, tak tu, o jak tu się jeszcze nadepnie, to woda wychodzi. Także jak ja miałem coś takiego skosić? A tu jeszcze w zeszłym tygodniu woda stała. Także pozdrawiam tych wszystkich, którzy mają tak debilne myślenie i koszą jak jest woda. Także pozdrawiam was, łosie. Ale no nie mówię, bo tam gdzie jest górka, to ja mogłem na górce wykosić. O tak, tam jedzie mój tata. Ale ja nie lubię takiego koszenia, że o, a to się przejedzie kawałek tu, a to tam, tylko nie ma jak się zapierdala cały kawałek. Wtedy jest najfajniej. Ja to najbardziej takie koszenie lubię. O.
No. Jeszcze się tu przejdę kawałek i tej części też będzie koniec. No bo ponieważ pewnie pierwsza część was tak zanudzi, że będziecie tylko sobie tak przewijać. I o, tu jest fajna, taka trawa mi się podoba. Ktoś powie, że trzcinowata. A tak jak na przykład byki, to wolą taką trzcinowatą, bo to słodkie. Tak jak dla krów. Dla krów nie mówię, bo dla krów to nie ma jak takie drobniutkie jest. No. W tej części to by było na tyle.